Siedziba Okręgowego Urzędu Miar we Wrocławiu znajduje się przy ulicy Młodych Techników sześćdziesiąt jeden przez sześćdziesiąt trzy. Na czele urzędu stoi dyrektor, który podlega prezesowi Głównego Urzędu Miar w Warszawie. W pracy dyrektorowi pomaga kadra kierownicza oraz pracownicy. Urząd podzielony jest na wydziały, w skład których wchodzą laboratoria lub referaty. Urząd działa na terenie województwa dolnośląskiego i opolskiego. Posiada wydziały zamiejscowe w Legnicy, Jeleniej Górze, Świdnicy, Brzegu, Opolu i Nysie. Czym zajmuje się urząd? Okręgowy Urząd Miar jest urzędem administracji rządowej. Realizuje zadania związane z metrologią, jednostkami miar i wzorcami pomiarowymi. Metrologia odgrywa ważną rolę w funkcjonowaniu gospodarki. Wielu z nas uczestniczy w przedsięwzięciach, które wymagają dokładnych pomiarów, między innymi takich wielkości fizycznych jak czas, masa, woda, objętość, gaz, paliwa płynne, energia elektryczna czy cieplna. Działalność wielu przedsiębiorców, wdrażanie nowych produktów, usług i procesów wymaga wykonywania pomiarów ilości, jakości i wydajności na wszystkich etapach otrzymywania wyrobu. Można zauważyć, że pomiary towarzyszą nam w każdej dziedzinie i są integralną częścią naszego życia. W urzędzie można zgłosić przyrząd pomiarowy do legalizacji, oceny zgodności, wzorcowania, sprawdzenia lub ekspertyzy oraz zgłosić fakt paczkowania towarów. Jak budynek urzędu jest przystosowany do obsługi osób z niepełnosprawnością? Do głównego wejścia do budynku z poziomu chodnika prowadzą dwustopniowe schody. Po prawej stronie drzwi wejściowych znajduje się dzwonek przywoławczy. Punkt obsługi klienta znajduje się na parterze budynku, gdzie można uzyskać pomoc w wypełnieniu i złożeniu niezbędnych dokumentów.
Drzwi i korytarze są odpowiednio szerokie dla osób poruszających się na wózkach. Przed budynkiem wyznaczone jest miejsce postojowe dla osób z niepełnosprawnościami. Istnieje możliwość wejścia osób z niepełnosprawnością na teren urzędu z psem przewodnikiem. W celu załatwienia sprawy w urzędzie osoby z niepełnosprawnościami mogą napisać pismo i wysłać na adres Okręgowy Urząd Miar we Wrocławiu, ulica Młodych Techników sześćdziesiąt jeden przez sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy sześćset czterdzieści siedem Wrocław. Napisać e-mail i wysłać na adres o u m kropka wroclaw małpa poczta kropka gum kropka gov kropka p l. Przesłać dokumenty przez elektroniczną skrzynkę podawczą na adres zero O Y G dwa osiem K sześć W C łamane przez skrytka E S P. Zadzwonić pod numer telefonu siedemdziesiąt jeden trzydzieści pięć osiemdziesiąt dwieście. Przyjść do urzędu osobiście. Urząd pracuje od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do piętnastej. Dobrze jest jednak przed wizytą w urzędzie wejść na naszą stronę internetową wroclaw kropka gum kropka gov kropka p l i w zakładce Usługi łamane przez formularze wniosków o legalizację i wzorcowanie lub Usługi łamane przez towary paczkowane sprawdzić, jakie dokumenty są potrzebne do załatwienia sprawy. Warto też wcześniej zadzwonić do urzędu i umówić się na konkretny termin. Zgodnie z ustawą o języku migowym osoby głuche i słabo słyszące mogą umówić się na spotkanie z tłumaczem. Chęć skorzystania z usługi tłumacza należy zgłosić co najmniej trzy dni przed planowaną wizytą w urzędzie. Tłumaczenie na polski język migowy przygotowała Fundacja Fonis z Wrocławia.